Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami gala w Nowym Jorku, gdzie wspólnie z Łukaszem Kownackim, menadżerem Macieja Sulęckiego, będzie organizował wydarzenie Mateusz Borek i polonijny biznesmen Łukasz Lichota. Gala ciekawa z kilku względów i właśnie o tym chciałbym opowiedzieć. Przede wszystkim dlatego, że wraca na ring jeden z naszych lepszych pięściarzy, czyli Maciej Sulęcki. Oczywiście wielu z Was mówi, że Maciek już jest past prime, być może tak jest, tego absolutnie nie wiem, natomiast on ma dalej umiejętności, żeby rywalizować z tymi najlepszymi. Widzieliśmy ostatnio niestety w Rzeszowie, co się dzieje, kiedy tych umiejętności nie ma. Oczywiście Maciek miał też na przykład swoje słabsze pojedynki z Andrade'em, ale jednak tam nie było widać w tych pojedynkach aż takiej niemocy, na przykład jaką mieliśmy okazję widzieć u Łukasza. A też Maciek stoczył kilka pojedynków na najwyższym poziomie i jednak jest w tym boksie wielkim, o czym świadczą sparingi na przykład z Alvarezem czy z Derewianczenko. Zobaczymy, jak to się przełoży na występ. Ja myślę, że całkiem nieźle. Przeciwnik Montgomery to jest pięściarz, który potrafi sprawić niespodziankę. Ostatnio wygrana z Hackettem, który miał 12-0 i to sprawia na przykład, że Montgomery w tej chwili klasyfikuje się w okolicy 40 miejsca chyba na bokserku kategorii super średniej. W ogóle wydaje mi się, że on miał okazję nawet boksować w kategorii półciężkiej. Maciek z kolei boksował w kategorii średniej, nawet super półśredniej i super średniej. Natomiast tutaj limit pomiędzy kategorią super średnią i średnią, co pomoże zachować Maćkowi Sulęckiemu miejsce w rankingu w kategorii średniej. Dlatego jest to taka, powiedzmy, tolerancja 2 kg. Tak naprawdę walka w kategorii super średniej, ale zakwalifikują ją do kategorii średniej. No takie to są nasze te przepisy bokserskie, nie nasze, no w Stanach Zjednoczonych, ale tak to wszystko się odbywa, że generalnie uznawany jest ten pojedynek za walkę w kategorii średniej z tolerancją, ponieważ jest to walka rankingowa. No i tak jak powiedziałem, Montgomery dobre warunki fizyczne i mocny cios, który pozwala mu sprawiać niespodzianki. Natomiast chyba nie ma argumentów na Maćka Sulęckiego.
Dlaczego? Bo Maciek lubi zawodników wyższych od siebie, teoretycznie powinno mu to przeszkadzać, bo on ma krótkie ręce i raczej boksuje w dystansie, bazując na timingu, refleksie i pracy nóg. Ale teoretycznie tak jest, a w praktyce Maciek generalnie czuje się lepiej z takimi zawodnikami niż z zawodnikami pokroju Canelo Alvareza, który jest mały, dobrze zbudowany, wchodzi w półdystansie i tam potrafi świetnie pracować, więc Montgomery powinien pod tym względem mu leżeć. Dodatkowo 74 kg dla tak dużego zawodnika może stanowić problem na wadze, a w momencie, kiedy tej wagi za dużo zrobi, jego timing i wytrzymałość mogą spaść, a raczej powinny spaść. Więc to też są dobre sygnały dla naszego pięściarza. No i jest to walka teoretycznie niebezpieczna, ale w praktyce powinna pójść po myśli Maćka Sulęckiego. Dlaczego tak trudny przeciwnik, na którym można się wykoleić? No bo generalnie Maciek Sulęcki nie walczy tu o jakieś duże pieniądze, podejrzewam, że bardzo małe albo żadne w porównaniu do tego, co może zarobić. Ano dlatego, że na horyzoncie są większe pojedynki. Już o mały włos nie doszło do pojedynku z Carlosem Adamesem o wakujący tytuł mistrza świata. Ostatecznie Adames zmierzy się z kim innym, ale była taka propozycja, to jest na pewno motywujące dla polskiego pięściarza, no bo zdaje sobie sprawę, że przez to, że właśnie przebywa w Stanach Zjednoczonych, odbywa tam obozy, mówi się o nim, no i teraz wróci do aktywności na BoxRecu. To wszystko sprawia, że jest cały czas w grze, a przecież ma bogatą historię, na przykład walk z Andrade'em i z Jacobsem i innymi oczywiście, Gabrielem Rosado, Culcayem i tak dalej, i tak dalej. To wszystko sprawia, że Maciek Sulęcki może być łakomym kąskiem na jakąś właśnie łatwiejszą obronę, czy takim gatekeeperem dla tych największych. Mówiło się przecież wcześniej o walce z Pacheco. Dlatego on musi być cały czas w gotowości. Dobrze by było, jakby walczył takie średnie pojedynki, średnio trudne, po to, żeby był zdecydowanym faworytem, a jednocześnie, żeby nie wypadać z tego rytmu startowego i żeby ci rywale prezentowali jakiś przyzwoity poziom.
Także tutaj Sulęcki inwestuje raczej w swoją przyszłość i my na tą przyszłość z niecierpliwością czekamy. Tam będą jeszcze inne pojedynki Polaków, przez to, że właśnie jest kooperacja, współpraca z Mateuszem Borkiem, przez to też z panem Januszem Pinderą będziemy mieli okazję w telewizji polskiej obejrzeć ten pojedynek w nocy z piątku na sobotę. I na tej karcie zobaczymy m.in. Przemka Runowskiego, który jakby jest odwrotnością Maćka Sulęckiego w swoim postępowaniu, bo Przemek Runowski podejrzewam, że też chciałby zawalczyć jakiś duży pojedynek okraszony dużą wypłatą, ale jakby jego działania są zupełnie inne w stosunku do Maćka Sulęckiego, bo Maciek Sulęcki podejmuje ryzyko dosyć trudnego rywala, jest na obozie w Stanach Zjednoczonych, sparuje z wybitnymi zawodnikami i stara się przygotować do tego przyzwoicie, podwyższyć swój poziom sportowy. Z kolei Przemek Runowski trenuje raz z tym trenerem, raz z innym, raz z żadnym, obijając sobie worki, biegając, nie mogąc się zdecydować, czy pracować zawodowo, czy trenować, czy łączyć jedno i drugie. No i za każdym razem, jak przychodzi do pojedynku, jest problem z zrobieniem wagi, B, ze sparingami i później jest przepraszanie kibiców za słaby występ, a te występy są ostatnio naprawdę nie najlepsze. No i chyba nie można się spodziewać tutaj lepszego, bo też chyba Przemek za długo w Stanach nie poprzebywał. Nie wiem, czy tu w Polsce sparował, ale na pewno Robert Złotkowski z nim tam nie pojechał, czyli jego ostatni trener. Rywal Lamptey z Afryki, czasami mający okazję walczyć w Stanach Zjednoczonych, ale te walki przegrywa, nie jest jakimś wybitnym zawodnikiem, jest generalnie z kategorii niższej jeszcze. No mam nadzieję, że przynajmniej na takim przeciwniku Przemek się nie wywróci. Ja rozumiem, że też nie ma z tej walki jakichś ogromnych pieniędzy, ale jeśli też nie pokażemy się na tle kogoś lepszego, to i nie wygramy z kimś lepszym, tak jak zresztą zrobił to w walce z Vargasem, bo Przemek zaryzykował, pojechał do Kanady, no to jak nie nazbiera takich jeszcze jednego lub dwóch nazwisk jak Vargas, no to ciężko mu będzie zebrać payment taki, jaki sobie wyobrażał. Oczywiście ktoś w końcu weźmie go na rywala, ale ta wypłata nie będzie wielka, no bo też stawka pojedynku nie może być duża, jeśli zawodnik nie jest wysoko klasyfikowany w rankingach. Nie można nic mu zabrać, ani rankingu, który jest z poważnych kategorii, których z poważnych organizacji, ani na BoxRecu punktów, czyli no, taka walka, że musi ją Przemek wygrać, a robił sporo wagi, bo jeszcze 3 kilo mu ostatnio brakowało, więc miejmy nadzieję, że gładko ten pojedynek wygra. No a z drugiej strony nic nie może zyskać, po prostu musi wygrać i nawet jeśli ta wygrana przyjdzie, to niewiele może ona dać. Ciekawszym na pewno zawodnikiem Mateusza jest Kamil Łaszczyk. No ale ten też miał 2 lata przerwy, bardzo poważne problemy zdrowotne. Pamiętamy ten wypadek podczas masażu i ten epizod we Freak Fightach. Maciek Sulęcki też miał taki epizod, ale wiemy, że przebywając w Stanach Zjednoczonych raczej mentalnie i fizycznie wrócił do tego boksu, a czy Kamil Łaszczyk wrócił, to na pewno Vasquez, czyli jego najbliższy rywal z Portoryko albo Dominikany, już nawet nie pamiętam, skąd Vasquez pochodzi, sprawdzi, bo Vasquez przegrał ostatnio przed czasem z takim Mongolczykiem, ale bardzo dobrym, z karierą w boksie olimpijskim i owszem, z nim przegrał przed czasem, chyba w ostatniej nawet 8. rundzie, ale wcześniej przegrywał przed czasem, przegrywał tylko na punkty, no i wygrywał czasem z solidnymi rywalami. Jeśli Kamil ma wygrać ten pojedynek, to musi na pewno boksować w europejskim stylu, czyli poruszać się dużo na nogach, bo jeśli Vasquez ma jakąś wyraźną słabość, to na pewno jest to praca nóg. No i liczę, że Kamil to zrobi. Powinien mieć też lepszy timing i szybkość, ale już intensywność walki może być po stronie Vasqueza i siła ciosu również. Kamil na pewno sobie szybko przypomni, że ten boks w Stanach Zjednoczonych, jeśli zawodnik nie musi zmieniać strefy czasowej, robić wagi na ostatnią chwilę i tak dalej, tak wiele, wiele rzeczy, no to na pewno postawi mu cięższe warunki i pięściarz Piotrka Wilczewskiego musi być na to jutro gotowy. Na tej samej gali Piotrek Łącz, no ten rywal Łącza Joe Jones jest zawodnikiem, który potrafi sprawić niespodziankę. Był taki zawodnik 9-0, chyba 6 KO Weber, z którym właśnie Jones wygrał. No ale też ostatnio przegrał z bardzo dobrym Kubańczykiem. Przed czasem Kubańczyk na początku swojej drogi w boksie zawodowym.
Więc tu różnie z tymi występami właśnie Jonesa. On wygrywa i przegrywa często przed czasem. Tych zwycięstw przed czasem ma sporo, też trzeba na to uważać. Ostatnio miał chyba w pojedynku remis. A Piotrek Łącz jest jakby na początku swojej drogi. Cały czas o nim się dowiadujemy. Przede wszystkim ja się dowiaduję dużo o jego obronie i dużo o jego kondycji. Ostatnio w Stanach Zjednoczonych całkiem nieźle mu poszło. Wygrał przed czasem chyba z Banksem, natomiast tutaj teoretycznie cięższe zadanie. Ten Jones, a Piotrka wydaje mi się, że przegrał z Joe Dawejko właśnie szybko w drugiej rundzie i Joe Dawejko jakby trochę podobny jest. Mały, krępy, idzie do półdystansu, choć na pewno jest zawodnikiem, już wiemy o większych, wiemy więcej o Dawejko, o niezłych umiejętnościach, więc dowiemy się na jego tle, jak wypadnie Piotrek Łącz. Tak jak powiedziałem, ta gala w TVP Sport od 3 w nocy z piątku na sobotę. Serdecznie na to zapraszam. Jeśli Wam się podobało, łapki w górę i do usłyszenia.